Hej, witajcie ponownie w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym na P S dwa i dzisiaj idziemy sobie na lekcję latania. E, tak, i swoją drogą tak sobie myślałem, to jest genialny sposób w ogóle na wprowadzenie gracza w tą grę i w cały ten otwarty świat, tak pochwalenie się tym. No patrzcie, najpierw mamy lekcję eliksirów tam, tam w, w lochach, potem mamy lekcję na jednym z tych piętr, które są, e, w ty-, na tych ruchomych schodach, czyli na trzecim piętrze. No ogólnie wchodzimy na jedno piętro jakieś inne niż siódme, na które wchodziliśmy wcześniej. E, na dodatek teraz mamy lekcję latania, czyli lekcję, która jest na zewnątrz. Moim zdaniem to wszystko jest tak jakoś, nie wiem, tak dobrze przemyślane i no nic dziwnego, że wersja na P S dwa jest chwalona, ale pomimo tego, że jest powszechnie chwalona i powiedziałem w sumie, że to jest najlepsza wersja, to tak teraz myślę, czy ja wiem... Mam wrażenie, że gameplayowo o wiele bardziej podchodzi mi wersja na P S jeden i P C ta. Dlaczego? Ponieważ... O, i to są właśnie błonia Hogwartu. Ale dlaczego mi podchodzą tamte wersje? Ponieważ, e, jakoś lepsze są moim zdaniem gameplayowo, może mam też sentyment większy do nich. Ale nie wiem, mam wrażenie, że ta wersja stawia bardzo mocno na cutscenki, a tamte wersje stawiają bardzo mocno na taki czysty gameplay. Cutscenki są tylko raz na jakiś czas. No chociaż przynajmniej na P S jeden tak jest. A tutaj są, jest co chwila cutscenka właśnie. Jak taki Kingdom Hearts, hehe.
Good afternoon, class.
Good afternoon, Madam Hooch.
Welcome to your first flying lesson. Well, what are you waiting for? Everyone step up to their broomsticks. You see before you a course comprising enchanted rings. What you must do is to fly through as many of these rings as possible in the correct order. Are you ready, Potter? Begin!
No, więc gramy sobie, jak widzicie, też w Supermana sześćdziesiąt cztery poza Harrym Potterem. Nie wiem, jakoś mam taki nawyk, że jak widzę pierścienie w grach, to mówię, że to jest Superman sześćdziesiąt cztery. Ale tak wracając do tej mojej takiej analizy, to po prostu chodzi o to, że mm, tak jak się to przeanalizuje te gry, no to faktycznie, no, wersja na P S dwa jest bez dwóch zdań najlepsza, ale,
Right. Now for the examination, where a grade will be awarded depending on how well you complete the course.
ale to, co właśnie chciałem powiedzieć, to to, że wersja na P S jeden, P S, Boże, na, na P S dwa, no może jest taka, ale no nie wiem, lepiej mi się jakoś gra w wersję na P S dwa, P S jeden. Nie mówię oczywiście, że to jest zła gra, nie, bo to jest bardzo dobra gra i swoją drogą ja bardzo lubię gry o Harrym Potterze, jestem chyba w mniejszości, jak o to chodzi.
No może, może poza czarą ognia. Czara ognia jest taka, taka, taka mech trochę. No, ale tak.
You missed a ring.
Egzamin Supermana sześćdziesiąt cztery. A, lecenie przez pierścienie. W ogóle jak ta gra ladży czasami. No ale ja nic nie poradzę, naprawdę. Moja płyta nie jest wcale jakaś porysowana. W zasadzie nie jest w ogóle porysowana, bo ja ją oddawałem nawet do czyszczenia z rys. Tam parę rysek wiadomo jest, no bo no, no X D to jest płyta D V D, która była używana. E, ale no powiem wam, że
An outstanding display, Mister Potter. You receive the highest grade, a distinction. Well done. If you want to practice flying, Mister Potter, come over here.
wow, dostaliśmy najlepszą ocenę. Ale to, co chciałem powiedzieć, to, że na P S dwa po prostu już tak czasami jest.
Well done, Mister Potter. You've earned your house a few points there. Longbottom, your turn.
Whoa! Ah!
Mi- Mister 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 Longbottom! Oh dear, it's a broken wrist. Come on now, it's all right. Up you get. None of you are to move while I take this boy to the hospital wing. Come on, dear.
Oh.
Did you see his face? Maybe if the fat lump had given this a squeeze, he would have remembered to fall on his fat backside.
Give it here, Malfoy.
No, I think I'll leave it somewhere for Longbottom to find. How about on the roof? What's the matter, Potter? Bit beyond your reach?
Give it here, Malfoy, or I'll knock you off your broom.
Can't you fly that broom, Potter?
Uff, no właśnie. Ściganie się z Malfoyem. Ach, tak, i w ogóle trochę mi szkoda Neville'a. To znaczy, no, patrzcie, ta gra się, no, nawet ta gra się z niego nabija po prostu. We wszystkich cutscenkach to albo się swajczy, albo mu właśnie Malfoy zabierze przypominajkę.
What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid.
Zawsze to jest takie, Neville, może ty spróbuj. Tylko w zasadzie jego pokazują i pokazują, jak on po prostu wszystko, że tak powiem, oblewa. Aż mi trochę go szkoda, powiem. Kurde, powiem wam.
What are you waiting for, Potter? Give up now.
Ej, nie lubię w ogóle tej, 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 tej sekcji, ponieważ w ogóle ostatnio na niej przegrałem, miałem nieudaną próbę nagrywania, bo po prostu za długo ścigałem tego Malfoya. Ech, no ale no tak bywa.
What's up, Potter?
Dobra, teraz go właśnie najlepiej tego tak podciąć jakby, nie?
Stroke a cat?
Że tak przed nim polecieć. O, jak teraz. Teraz mi się udało.
Don't think this is the last of it, Potter. I'd take you on any time on my own. Tonight, if you want. Wizard's duel. What's the matter? Never heard of a wizard's duel?
Of course he has. I'm his second.
Meet me tonight on the fourth floor. Wands only. No contact.
Dear Harry, would you like to come and have a cup of tea with me this afternoon? I want to hear all about your first day. Hagrid.
Hagrid's bound to be in his hut. Come on, Harry, follow me.
I widzicie, dopiero mówiłem, jak to jednak mi się lepiej gra w wersję na P S jeden i P C, a teraz muszę naprawdę dać multum do szacunku dla tej gry, ponieważ poruszyła wątek, który nie był nawet poruszony w filmie, czyli pojedynek Harry'ego z Malfoyem. Tak, było coś takiego, to był wątek poruszony w książce, ale nie był właśnie poruszony ani w żadnej innej grze, ani w filmie, chociaż nie wiem, jak to z Komnatą Taj-, Komnatą Tajemnic na Game Boy Color i G B A, bo to są jedyne wersje, których nie przeszedłem, ale no. Ale no na P S jeden i P C nie było w ogóle tego wątku. I tak, tak wyglądają już bardziej takie błonia Hogwartu, tam, bo tamto to był bardziej taki dziedziniec. No, tak to wszystko wygląda właśnie. Czas do Hagrida na fajną herbatkę, ale no jak mówiłem, ta gra bardzo ładnie prezentuje te-, teren w pierwszych momentach gry. Że przez pierwsze godziny, min-, minuty, no przez pierwsze kilkadziesiąt minut, o.
Make yourselves at home.
This is Ron.
Another Weasley, eh? <laughs> I spent half me life chasing your twin brothers away from the forest.
Hey, Ron, somebody broke into Gringotts. Listen. Believed to be the work of dark wizards or witches unknown, Gringotts goblins, while acknowledging the breach, insist nothing was taken. The vault in question, number seven hundred and thirteen, had been emptied earlier that very same day. That's odd. That's the vault that Hagrid and I went to.
Hagrid, I need to collect some ingredients for potions class. Do you know a good place to find plants in the school grounds?
I've a lot of strange things growing out near my garden. You're welcome to go take a look. Be careful, mind. Wouldn't go wandering round at night. Then again, there's some pretty fearful things round here during the day. There you go. Be careful, Harry.
Okej, czyli czas odrobić sobie taką małą pracę domową. Spoczko. Już myślałem w ogóle, że to będzie kolejny glitch, jak zobaczyłem te, ten, ten interfejs, który był na czarnym ekranie. I szczerze, ja naprawdę, ja się już mogę wszystkiego spodziewać po tym, co mi się wcześniej stało. Już nic mnie chyba nie zaskoczy, jak chodzi o tą grę. O, tak jak przed chwilą nawet myślałem, że gra się nie wczyta. Ale ładnie. Uff, dobra. Lecimy, lecimy. Lecimy, bo tamto nie możemy na razie przejść. I z kolei tutaj mamy taki lekki plot hole, bo w filmiku było właśnie tej skrytce, a
A cauldron cake!
nie było nic o tej, o, o tej właśnie krypcie, skrytce, whatever, jak tutaj na początku gry, ani w ogóle w cutscence wprowadzającej, więc no jest taki mały plot hole jakby.
Fishy! Sardine flavour.
Aha. Um, Okej.
There must be a door around here somewhere. Maybe I should try using the Lumos spell.
O, dzięki Harry, że mi podpowiedziałeś, co robić, tylko poczekaj. Najpierw tutaj pozbieram te fasolki, bo czemu nie? Albo nie, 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 dobra, bo ja ich nie mogę zbierać z jakiegoś powodu. Ta gra odmawia mi po prostu posłuszeństwa. No, no trudno. Poszukamy tych ukrytych drzwi. O, dzień dobry. Znalezione. Ale ładnie tutaj jest, naprawdę. Bardzo ładna jest ta grafika. Może i animacja się postarzała, ale grafika jest spoczko. Eee, myślałem, że te grzyby mogę zebrać. Dobra. Co my tu mamy?
A cauldron cake!
Kociołkowy piekusek, już któryś tam. Hmm. <laughs> Powiem wam szczerze, że naprawdę niektórych rzeczy tutaj nie pamiętam, więc no ja za to przepraszam. Ale to nie jest taki... O, o, o ty, o ty, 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 ty. A, ja nie mogłem tego zbierać, bo ja miałem pełną tą. Yy, jak to się nazywa? Ja miałem pełne, pełną torbę z fasolkami. Dlatego nie mogłem już nic zebrać. Aha, ja myślałem, że to jakiś kolejny głupi glitch, no. Ach.
Ech. Czyli jak poczuć się debilem? Um. No dobra, Harry podpowiadaczu, może byś mi podpowiedział, co teraz robić? Bym nie był w sumie taki zły, mimo że jak byłem mały, to strasznie się złościłem na każdego, który mi podpowiadał cokolwiek, jak właśnie w coś grałem, to miałem takie: ej, nie podpowiadaj mi. Zawsze jak ktoś mi coś próbował podpowiedzieć, kiedy w coś grałem. Oj, pamiętam. No dobra, weźmy sobie na razie te gnomy. Chodź tutaj, chodź tutaj, kolego. Mam nadzieję, że tamten drugi mnie nie dziabnie i nie okradnie mnie. Właśnie. Tak jak myślałem, trzeba je tam wrzucić. Tak jak myślałem. Ach, gnomy, gnomy. No i tak, i w ogóle po tej grze będę najprawdopodobniej robił ogólnie też inne części na P S dwa, tak chyba zacznę od tych na P S dwa, a jako że inne były tylko te pierwsze trzy gry, e, na, od P S dwa i P C, a później już Czara Ognia i Zakon Feniksa i Książę Półkrwi i Insygnia Śmierci są identyczne, no to no, zrobię tylko te gry pierwsze na P S dwa, no nie? Bo naprawdę nie ma co. Dobra, gdzie ten gargulec się pokazał? A tutaj, okej. Gargulec zawsze przydatny. No dobra, to lecimy. Ja tutaj wciskam odruchowo X, zapominam, że właśnie tutaj jest taka automatyczna s-, wspinaczka. Hopsa. Myślałem, że już nie doskoczę. Czy idziemy do skrzynki? Um, dobra, pójdziemy sobie do skrzynki. Karta czarodziejów. Następna. Ciu.
A wizard card!
Która to już jest. Uwierzcie mi, teraz nie mamy żadnych duplikatów, ale jakbym ja tak pochodził po Hod-, po Hogwarcie, po wszystkich piętrach, tak jak robiłem, kiedy przechodziłem mm, w moim stylu, to, to jakbym ja tak pochodził, to bym pootwierał wszystkie skrzynki, już byśmy mieli większość kart zdobytych tak naprawdę. A tak to, to ja nawet nie eksplorowałem za bardzo. A jakbym poeksplorował, o, uhoho, no to by było wtedy ciekawie. No dobra. Tutaj mamy kolejną platformę. I kolejną. Okazuje się, że właśnie dobrze nie poszedłem. Poszedłem sobie do skrzynki. Okej, czyli klasycznie ukryte coś za wodo-, za wodospadem. Fajnie. No tak podchodzę do tego wszystkiego, żeby zobaczyć, czy przypadkiem jedny z nich to nie jest coś, czego potrzebuję. Eee, ale nic mi się tutaj... A, a właśnie. Właśnie, właśnie.
Które to jest? To jest yy, asfodel. Dobra, super, czyli jeden ze składników już mamy. O, przyszło więcej gnomów. Czy... Dobra, no czyli co? Więcej chyba powrzucamy do tego, do, do tego drzewa, do tej dziupli. Dobra, ale super. Cieszę się. Cieszę się przede wszystkim, że ja nie błądzę. Pomimo, na, że naprawdę ja o ile kojarzę wersję pecetową, kojarzę gdzie, gdzie co, co, jak robić i tak dalej, kojarzę wersję na P S jeden, to, <laughs> to tutaj już mam taki troszeczkę, no, leciutki problem z orientacją, co trzeba robić. Jak już zresztą mówiłem, ale spokojnie sobie poradzimy. Dobra, już myślałem, że znowu nie rzuci Harry tam, tam gdzie powinien. Ale tak swoją drogą to tak co do tego właśnie, co do tej wierności książce, bo ta gra jest dosyć wierna książce, przez właśnie te przykłady, które... Znaczy no, już pamiętacie, chwaliłem ją już parę, parę razy. Zaczynamy na przekątnej, prze, Boże, przekątnej, na pokątnej. Zaczyna, jest ten pojedynek Harry'ego i Malfoya poruszony. Nie wiem, dla mnie to są po prostu wielkie plusy. I za mniej więcej podobne rzeczy bardzo szanuję Harry'ego Pottera i Komnatę Tajemnic na P S jeden. Mi się wydaje, że właśnie Komnata Tajemnic na P S jeden to ja nawet nie muszę się zastanawiać, już wiem po prostu, że to jest moja ulubiona część Harry'ego Pottera, taka w ogóle. No pomimo, że no grafika no nie jest zbyt dobra, ale no nie, nie cała grafika się liczy, nie tylko to się liczy przecież. Dobra, odwieź Hagrida w jego chatce, mhm, mhm, dobra, to co mieliśmy znaleźć, to już znaleźliśmy, no to co, no to chyba, chyba się zmywamy, nie? Sorki za to nagłe cięcie, ale jestem dzbanem, jednocześnie pseudogeniuszem i zabłądziłem po prostu. Ale tak, wykonaliśmy jak widać wszystkie zadania teraz, więc możemy sobie już spokojnie zakończyć dzień.
Także tak, widzieliśmy ile punktów mamy, aż siedemdziesiąt, nawet więcej od Slytherina. Wow. No to nieźle, powiem wam. Oj, znowu ziewnąłem sobie. No i jesteśmy z powrotem. Tym razem jest to noc bodajże. A, no tak, niby zakończyliśmy dzień, ale mamy przecież jeszcze pojedynek z Malfoyem.
People only die in proper duels. You know, with real wizards. The most you and Malfoy will be able to do is send sparks at each other. Neither of you knows enough magic to do any real damage. I bet he expected you to refuse anyway. If he tries to curse you, you'd better dodge it, because I can't remember how to block them. Half past eleven, we'd better go.
I can't believe you're going to do this, Harry.
You, go back to bed.
Come on.
No tak, przecież dla Hermiony to jest najgorsza rzecz, jaką w ogóle można zrobić. Bo, no jak to ona mówiła w filmie...
Don't you care about Gryffindor? Do you only care about yourselves? I don't want Slytherin to win the House Cup. And you'll lose all the points I got from Professor McGonagall for knowing about switching spells.
Go away!
All right, but I warned you. You just remember what I said when you're on the train home tomorrow. You're so... Now what am I going to do?
That's your problem. We've got to go. We're going to be late.
I'm coming with you.
Come on, Harry. We have to get moving. Follow me to the fourth floor.
E, tak, to co mówiłem, to że Hermiona ma po prostu takie, e, jak to powiedziała w filmie, bo zginiemy lub co gorsza, nas wyleją. No tak. Uff, ale mimo wszystko idzie z nami. Niespodzianka. A i nagle z... A, no tutaj są. Dobra, to było na czwartym piętrze, zresztą tak jak tutaj wyzwanie, spotkaj się z Malfoyem na czwartym piętrze w celu odbycia pojedynku. No i jesteśmy na czwartym piętrze. Historia magii, po prostu ulubiony przedmiot wszystkich uczących się w Hogwarcie. Serio, przeczytajcie książkę. Tam jest o wiele więcej <laughs> szczegółów na ten temat. W ogóle warto przeczytać książki Harry'ego Pottera. O, można szukać w bibliotece tak w ogóle. Wow, fasolka. Której i tak nie możemy zabrać, zebrać, bo mamy e, pełen bak.
Over here, Potter! Brought reinforcements, have you? Good. They can watch you lose. Follow me and let's finish this.
Huh?
Bye-bye, Gryffindor.
Whoa!
Ha ha ha. Looks like you've fallen into the forbidden corridor. It's a good job I let Professor Snape know. He'll be there any second now. Bye-bye.
Malfoy!
There's only one way out of here and it's locked.
Do you know any spells that can unlock it?
Well, as it happens, I do. It's the Alohomora unlocking spell, but I don't actually know how to cast it. However, I do remember reading somewhere that the Alohomora spellbook is kept in the library. I've heard there's a shortcut to the library down that corridor. You're going to have to find the Alohomora spellbook, Harry, then come back here and get us out.
Tak, więc trochę sobie tutaj jeszcze posiedzicie, ponieważ ja w tym momencie kończę odcinek. Więc do zobaczenia w następnym odcinku i dziękuję wam za oglądanie. Cześć!